I znowu Ray.
Darkness is all around.
I mamy epizod 10. Już z powrotem jako Ray. Szukamy Molly. O, bandyci. Szkoda, że nie mam karabinu snajperskiego, to bym tak rozwalił stamtąd. Cóż, trzeba sobie będzie inaczej poradzić. Opa. Oła. Chyba się wkopałem. Chyba się wkopałem. Chyba się wkopałem. Jakieś życie, coś? Ty? Nic? To mam przerąbane. Bo oni chyba wszyscy mają strzelby. A ty masz co? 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 No to jest to samo, co miałem. Chyba wiem, gdzie wejść. Tu może być coś ciekawego. No, na przykład życie. Na przykład życie. I fajny rewolwer. Tu więcej życia. Czyli warto było wchodzić. I tu jeszcze więcej życia. I list gończy. I amunicja. I jakiś dziwny rewolwer. Hej, szmaciarze. Nie macie ochoty umierać dzisiaj? Jeszcze jak ktoś? Ups. To był fart. Życie. Z barki na mnie ci... O kurde! Ja już nie żyję. Szybko. Po tamto życie jeszcze. To mi się jeszcze udało. A teraz tam jest szmaciarz. Dobra, tam jeszcze widzę następne życie.
A dzieci z barki? Gdzie oni poleźli? Nie ma ich? Ty szmaciarzu, ledwo co życie podniosłem. Już się... Lepiej, żebyście mieli jakieś życie, bo wam zrobię krzywdę. Co masz? Nówka. Dobrze. Ja bym poprosił zdrowie, jeśli można. Ała! Ty dupo wołowa. Zdrowie. Dobrze. Taki cwaniak. Co tu jest grane? Nic. Coś mi mówi, żeby wrócić po konia. Trochę daleko go zostawiłem. A, czeka tutaj wiernie. Ciśniemy. Zajrzymy tutaj. A tu jest koń. Dobra. Ścigaj diligence. Mam nadzieję, że to nie będzie czasówka. A jednak. Wezmę tą broń, bo się... Galopem, galopem ich. Teraz już nie musisz mieć galopu. Oni coś rzucają. Dynamit. Trzeba uważać. No buchaj, buchaj. Nie mam czasu. <laughs> Tutaj mam cały diligence z dynamitu.
Ciśnij, ciśnij, Ray. Dobrze, że koń się nie męczy zwykłym biegiem. No ale póki nie ma czasówki, to jest dobrze. Nie wiem, po co strzelam, ale... Bo to pewnie tak jest oskryptowane. Ups. No ginżesz wreszcie. No to fajny motyw z tym ciągnięciem na koniu. Nie wiem, czy to było celowe. Ale chyba coś zapiszę. To, że mam dużo amunicji. Ale trzymam dobry dystans do dyliżansu, także. Giń! Dupku. Jeszcze żyje, zobacz. Niech sobie żyje. O Boże, chyba sobie mam przerąbane. Dobrze, jadę. Oła! Mają cela, nie ma co. A ten jeszcze żyje. Zginżesz wreszcie. Co teraz? Fajny motyw z tym pociągiem. Zginie on wreszcie, czy nie? Zdrowie mi lepiej daj. O tak. Póki nie ma czasówek, to jest wypasiony ten pościg. No właśnie. Póki nie ma czasówek. Ale oni mi chyba już nawiali. Ups. Ups. Dobra. Trzeba trzymać dystans, bo ten dynamit lubi wybuchać z opóźnieniem. Ups. Wkopałem się. I znów trzeba nadrabiać. Dobra, starczy. Niepotrzebnie omijałem wtedy ten dynamit. Do nich też nie ma co strzelać. Patataj, patataj.
Aha! Mam cię. Dostał. Zdrowie. A nie trzeba zdrowia. Amunicji jeszcze dosyć, także... Co to za obóz? Ała. Trafił. Ups. Ten dynamit taki chiński chyba jest... Ciśnij. Bo nam nawieją znowu. Przyspieszyli. Autozapisy do beki nie są... Aha, teraz mam przerąbane. Oni czekają na mnie, to dobrze. To miło. Ale pewnie już po drugiej stronie nie będą czekać, żebym pozbierał sobie życie. Ładuj, ładuj. Dobrze. Wszystkich mamy z głowy. Nie będą czekać, aż sobie życie pozbieram. Życie już teraz wystartują, kiedy jeszcze będę w wodzie. Lepiej już wypatrzeć zdrowie jakieś. W tej trawie nic nie widać. Ła! O, ale będzie serpentyna. W prawdziwym westernie dyliżans dawno zgubiłby koło.